Hej, witam na kanale Świat spod Chuni. Dzisiaj jestem w Indiach, w Pendżabie, a tak dokładniej w Golden Temple, w mieście Amritsar. I tak, to jest bardzo wyjątkowe miejsce. Właśnie teraz czekamy w kolejce, żeby wejść do e, tej największej złotej świątyni. Mm, ochroniarze nam mówili, że się zejdzie około pół godziny. Także stoimy, a ja sobie nagrywam w międzyczasie. <laughs> W miarę cicho jest, spokojnie. Um, także tak, tutaj wam pokażę wejście do tej złotej świątyni. Tak wygląda. I dzisiaj chciałabym wam opowiedzieć o pewnym wydarzeniu, które miało miejsce dokładnie w tym budynku za mną. To, ten budynek jest za y, Złotą Świątynią i moim zdaniem ma nawet y, ważniejsze znaczenie niż ta Złota Świątynia. E, bo Złota Świątynia to tak naprawdę tam jest e, Guru Granth Sahib, czyli święta księga, napisana ręcznie przez dziesiątego guru. No to wiadomo, no jest moc, tak? To jest taki odpowiednik naszej Biblii, więc jest bardzo gruba, no i dużo, dużo, że tak powiem, pisania. Tak. Także e, wróćmy do tematu tego budynku za mną. W tym budynku kiedyś, e, że tak powiem, schowali się separatyści. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku e, armia indyjska zaatakowała e, indyjskich, sikhijskich separatystów. Skryli się tu właśnie w, te, w tym budynku. I tak, Sikhów było około y, od stu do dwustu, ale najprawdopodobniej było trochę więcej. Armii indyjskiej było jedenaście tysięcy żołnierzy. jedenaście tysięcy. E, I oczywiście Sikhom udało się obronić e, ten budynek. E, zginęło wtedy pięć tysięcy cywilów. E, te, oczywiście w tym czasie. A trwało to od pierwszego do dziesiątego czerwca. Ehm, tak. Ogólnie może zaczniemy od początku. Dlaczego? Więc tak, Pendżab jest taki duży w sumie jak Polska. Nasza Polska. Jest tu bardzo dużo ludzi, dużo ludzi mieszka. I tak naprawdę oni mają odrębny język pendżabski, odrębną religię, tak, sikhijską. E, większość właśnie ludzi mieszka w Pendżabie Sikhów.
Tak więc um, separatyści chcieli, że tak powiem, e, to jest takie ich marzenie, żeby odłączyć Pendżab od reszty i stworzyć oddzielny kraj. E, tak, e, wtedy premierem była Indira Gandhi, kiedy tutaj się to wydarzyło, ta operacja Niebieska Gwiazda, tak to się nazywa. Operacja Niebieska Gwiazda. E, no i wtedy e, Sikhowie chcieli, żeby Indira zrobiła e, im oddzielne radio, żeby woda w Pendżabie była tylko pendżabska i radio... A, i żeby e, tu w pobliżu Golden Temple nie było sklepów z alkoholem, z narkotykami, z takimi, e, z, mię- z mięsem oczywiście. E, no i ogólnie, żeby było, że tak powiem, grzeczne miejsce, tak? Tak, więc e, no jak widać, Indira Gandhi się nie zgodziła. Tak więc stwierdzili, że trzeba coś z tymi separatystami zrobić, bo oni też nie chcieli iść na żaden kompromis. <clears throat> Tak więc Indira uderzyła właśnie w to miejsce tutaj. No, także zrobili też jeden y, bardzo nieładny manewr, bo pozwolili tutaj, wiedzieli, że Indira Gandhi y, kazała im zaatakować tych ludzi, a mimo wszystko pozwolili cywilom tutaj wejść e, i powiedzieli tak, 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 spokojnie, później możecie wyjść, tak, indyjskie wojsko. I wiecie, co się stało? Oni e, później e, w godzinach wieczornych wy-, e, zamknęli, że tak powiem, cały tutaj e, ten kompleks i nie pozwolili już tym ludziom wyjść, nawet cywilom. Tak więc bardzo dużo ludzi e, zginęło moim zdaniem niepotrzebnie, bo dzisiaj mają swoje radio, e, nawet telewizję. E, oczywiście tutaj w pobliżu też nie można sprzedawać ani alkoholi, ani narkotyków. Tak więc, em, no, że tak powiem, niepotrzebnie. I mało tego, Indira Gandhi miała dwóch ochroniarzy, Sikhów. Tak, tylko że z Delhi, nie z Pendżabu. Dlatego ona chyba myślała, że oni nie pójdą, że tak powiem, za swoimi, tylko będą za nią. No i niestety się oszukała, bo kilka miesięcy później, po tym wydarzeniu, co ona tutaj zrobiła, no bo to raczej ona decydowała, e, no po prostu ją zamordowali ci ochroniarze, tak?
Czy słusznie? Nie mnie oceniać, nie ja nie byłam Indirą Gandhi, nie ja byłam separatystami. <laughs> E, no aczkolwiek moim zdaniem obie strony były złe. Tak więc wszystko się wydarzyło w tym budynku. E, no przyznam szczerze, dwustu wojowników sikhijskich na pięć tysięcy, y, przepraszam, jedenaście tysięcy e, żołnierzy armii indyjskiej. No to jest szacun, naprawdę. Po pierwsze za odwagę i po drugie, że się nie poddali. Także oni te wszystkie dni walczyli ciągle. To nie jest tak, że mogli sobie odpocząć i spać czy coś. Oni po prostu walczyli dzień w dzień, tak? Tak więc ym, Golden Temple jest naprawdę wyjątkowym miejscem, e, ciekawym, ale warto tutaj być grzecznym i słuchać ich zasad, bo mają ochroniarzy bardzo surowych. Ogólnie religia jest bardzo surowa. Szanują ją i bardzo tego przestrzegają. Tak więc y, nie daj Boże, coś się stanie z ich księgą Granth Sahib, to, że tak powiem, ten ktoś może być ciężko pobity albo coś takiego, jeśli znieważy oczywiście, tak? E, no, ochroniarze oczywiście, no troszeczkę, że, że tak powiem, się czepiają bardziej niż powinni. Bo ja na przykład z tą religią mam trochę wspólnego, yy, znam ją, że tak powiem, od dziesięciu lat. I no nie zda- raczej nie zdarzają mi się wpadki w świątyni. Wiem mniej więcej, jak się zachować. A nawet yy, wczoraj pan zwrócił mi uwagę, że e, nie powinnam w tym momencie robić zdjęć, e, tylko siedzieć. I to też, że tak powiem, pierwszy raz to słyszałam, bo ja wiem, że jak jest, jak są takie modlitwy, to trzeba na stojąco, a on mi kazał usiąść. <laughs> Także tak, no trzeba słuchać ich zasad, to jest taka najważniejsza rzecz. No jak widać, bardzo dużo ludzi jest. Tu jest, tu są ludzie za mną, tu są ludzie przede mną. Także dzisiaj jest niedziela, to też trzeba brać pod uwagę. W piątek nad ranem my tu przyjechaliśmy, to było ludzi, no, że tak powiem, do, do zniesienia. No ale że byliśmy zmęczeni po podróży, to nie wchodziliśmy tutaj do e, się przywitać, że tak powiem, z Guru Granth Sahib. E, tylko szukaliśmy miejsca do, do spania. No i udało nam się znaleźć, bo przy gurdwarach są takie miejsca, tak właśnie przynależące do gurdwary. I tam można czasami za darmo spać, czasami za delikatną dopłatą.
E, no ale to wiadomo, to na przykład e, w tych miejscach trzeba też mieć cały czas głowę zakrytą. Oczywiście zakazany alkohol, narkotyki, e, w ogóle e, używki, tak? Czy używki tytoniowe też. Nie mówię tylko o papierosach, tylko na przykład tabako. E, tak. No, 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 bardzo przestrzegają nakrycia głowy, tak? Właśnie ci ochroniarze chodzą, jeśli widzą chociaż jedną osobę, to upominają, proszę założyć, tak? E, przed wejściem oczywiście trzeba zmoczyć e, nogi, stopy. Najlepiej też umyć ręce, no żeby ogólnie było tutaj czysto. No ale jak przestrzegamy ich zasad, to możemy też skorzystać, że tak powiem, e, z jedzenia. Bo tutaj też e, dają jedzenie za darmo, tak jak w każdej świątyni. Ale tu jest bardzo dużo ludzi. Słyszałam, e, że niektórzy czekali nawet po kilkanaście minut, po kilkadziesiąt minut, albo czasami nawet godzinę, żeby zjeść posiłek. E, no mi akurat udawało się zawsze szybko wejść. E, także ja mam akurat dobre wspomnienia. No jedzenie też smaczne. E, za pierwszym razem na przykład był kir, którego uwielbiam, czyli ryż na mleku, herbatka. E, tak, no przyznam szczerze, e, najbardziej mi się podoba chyba w Golden Temple. E, że tak powiem, ta, byłam w Taj Mahal i tak mi się aż nie podobało jak tutaj. Nie wiem, ta Złota Świątynia ma swój urok, jest po prostu przepiękna. Zrobiona ze złota, miedzi i marmuru. Także poszli na bogato. <laughs> Znaczy wstępnie, słuchajcie, ona była e, zrobiona z czegoś innego, ale ona została zniszczona i następnie e, jeden Maharadża, on właśnie ją zdobił złotem e, i, i marmurem, żeby robiła taki efekt, jaki robi. E, no dobrze, to ja, ja może kończę na dzisiaj. E, może jeszcze dodam jakiś filmik z Golden Temple, zdjęć mam mnóstwo. E, bardzo ciekawie też widziałam, jak e, w ogóle myją tą Złotą Świątynię wieczorem, myją ją codziennie. E, no przyznam szczerze, to też trzeba mieć odwagę, żeby tam wejść na górę, bo to e, widziałam, pan wszedł na samą górę, na wieżyczkę i własnoręcznie szmatką mył e, tą świątynię z zewnątrz. Dbają tu o czystość, e, w szczególności właśnie te ich święte rzeczy. Mm, piękne, powiem szczerze, tak jak właśnie tutaj panie słychać, panie, panowie śpiewają e, Waheguru. E, jest tu klimat, czuję go. Uwielbiam tu być. Akurat Golden Temple. No dobra. Buźki, pa pa!